Z nami Andrzej Wasilewski po pierwszej konferencji prasowej promującej walkę Łukasza Różańskiego z Lawrence'em Okolie. I tak jak taką tradycją jest coroczna gala w Zakopanem, to ostatnio tradycją też jest taka coroczna, mocna gala mistrzowska, co najważniejsze.
No i miejmy nadzieję, że po 24 maja będziemy w stanie tą tradycję podtrzymywać i Łukasz obroni tytuł i będziemy mieli, że tak powiem, możliwości, szansę próbować organizować tak wielkie, wspaniałe pojedynki w Rzeszowie, bo po pierwsze Łukasz na to zasługuje, po drugie naprawdę kibice rzeszowscy, kibice z Podkarpacia są no dzisiaj w boksie na pewno najbardziej aktywni. Jak Łukasz boksuje, wspaniale dopingują salę, pękają w szwach, więc bardzo bym chciał, żeby tak było, żeby ta tradycja była, jak to ładnie zauważył pan redaktor, podtrzymywana.
No właśnie, bo w pewnym momencie fajne były te gale w Radomiu pod Michała Cieślaka robione, a teraz taką pałeczkę, takie pierwszeństwa przejął właśnie przejął Podkarpacie, Rzeszów, a wszystko dzięki Łukaszowi Różańskiemu i przez Łukasza Różańskiego.
No to troszkę inna skala jest, czy nawet zupełnie inna skala, bo w Rzeszowie nawet takiego obiektu nie ma sportowego i nie było takich walk, więc pewna analogia może być, że się wysprzedawało obiekty, natomiast to jest wielki boks światowy o Mistrzostwo Świata w WBC, a walk, powiem szczerze, tamtych nawet nie do końca pamiętam. No Łukasz jest na polskie warunki fenomenem, po pierwsze, bo jest zawodowym mistrzem świata, jedynym dzisiaj. Po drugie, wygrał wszystkie walki swoje w karierze zawodowej, przy większości poważnych nie był faworytem, to jest warte odnotowania, że zawsze z tej pozycji underdoga. No ostatnia walka w tak efektownym zwycięstwo z Babiczem to było szok i niespodzianka nawet dla mnie, mimo że bardzo wierzyłem w Łukasza, mając oczywiście pewne obawy i tak dalej, bo na tym poziomie to wiadomo, że w boksie wszystko się może wydarzyć. Natomiast teraz jest kolejna taka walka, gdzie pewnie na papierze, mimo że to Łukasz jest mistrzem świata, to Okolie jest zdecydowanym faworytem. No zobaczymy, czy tym razem Łukasz podtrzyma tą swoją pasję. No, daj Panie Boże, żeby tak było.
Tak się zastanawiam, ile razy Łukasz musiałby bronić tytuł i jak słaby pretendent przyjechać, żeby on w końcu był takim mocnym faworytem.
No to jest fenomen, to jest chyba pierwszy polski pięściarz zawodowy, który rzeczywiście przed walką z Izu, przed walką ze Szpilą, przed walką z Babiczem, no zawsze był stawiany na straconej pozycji, on się tym w ogóle nie przejmował, niewiele krzyczy na konferencjach, grzecznym, uprzejmym człowiekiem, ale ma taką, coś co ja zresztą bardzo lubię, nie takie udawaną pewność siebie na zewnątrz, czyli właśnie krzykaczy i tak dalej, co oni drugiemu nie zrobią, co tam się nie wydarzy, mniej lub bardziej wulgarnie, tylko spokojnie, grzecznie, a do ringu wchodzi prawdziwy tygrys, prawdziwy fighter o takiej wybudowanej w głębi siebie mocnej bardzo konstrukcji psychicznej.
Tak, bo jak ktoś powie, że Łukasza zbije, to Łukasz nie będzie krzyczał i się odgrażał, tylko się tak pod noskiem uśmiechnie, tak jak dzisiaj pod szapką właśnie się uśmiechnął. A on wie, że musi po raz kolejny udowodnić niedowiarkom, że się mylą.
No to jest sport i pewnie nikt nie jest do końca życia niepokonany. Natomiast rzeczywiście, no, ja w ogóle po tylu latach w boksie zawodowym mam taką swoją teorię, która pewnie się albo zawsze sprawdza, albo prawie zawsze ci, którzy najwięcej krzyczą, wcale nie są tacy pewni siebie. Oni krzykiem sami siebie mobilizują, sami sobie chcą powiedzieć, jacy są dobrzy, że to nie jest wcale do przeciwnika. Tak, no, tyle obserwuję, to praca moja jako promotora to jest także trochę praca psychologa, trochę obserwatora pewnych procesów psychologicznych. I pamiętam, że najtwardsi zawodnicy w naszej grupie, których pamiętam, choćby już troszkę zapomniany przez media, przez kibiców Krzysztof Bienias, to był pięściarz, który prawie nic nie mówił, a palcem się pokazywało, do kogo jedzie boksować, jechał i dało się wszystko. Czy to było w kraju, czy za granicą, czy boksował z Rukalem, czy ze Svenem Pelisem, którego dwa razy nokautował we Włoszech. I troszkę podobnie takim pięściarzem choćby był na przykład Rafał Jackiewicz, który jest niby taką był gadułką w wywiadach, ale nie był krzykaczem takim grożącym przeciwnikom, tylko śmiało wchodził do ringu, robił swoje. To jest taki poziom psychiki, trochę mówię o Tomasza Adamka, Krzysia Głowackiego, którzy przed walką są tak spokojni, że oni by tak z godzinę, półtorej przed walką jeszcze drzemkę sobie zrobili. I taka psychika do sportu walki jest najlepsza. To nie są huśtawki nastrojów albo euforia, albo dół, albo latamy, fruwamy i promotor, trener w szatni zawodnika z sufitu za nogi ściąga, żeby się koncentrował na ławce, a potem po walce różnie zwycięskiej znowu latamy, po przegranej depresja kompletna. Tylko właśnie stały poziom emocji. To jak się patrzy na historię i polskiego, i światowego boksu, to ci pięściarze, którzy udawało się utrzymać taki mniej więcej pośrodku poziom emocji, poziom koncentracji przez to, to byli najlepsi.
U Łukasza trochę jest trochę jakby niedoceniany przez ten swój styl, taki zabijaka w ringu, który być może nie myśli o tej technice, a on ma po prostu zrobić najważniejszy jest przecież wynik. Ale jak tak na spokojnie się obejrzy tą walkę z Babiczem, ze dwa razy nie trafił prawym. Jak to Łukasz? Być może nie wyglądało to perfekcyjnie, ale ta jego inteligencja ringowa wyszła, bo zamarkował prawy, Babicz się na niego odchylił, a Łukasz wtedy po zwodzie walnął lewym i to był początek końca walki tak naprawdę, więc to nie jest tak, że Łukasz robi tam demolkę w tym ringu, zamyka oczy i robi byle co, prawda?
Nie no, Łukasz jest już dzisiaj, można powiedzieć, pięściarzem doświadczonym zawodowym. Może jego niektóre akcje rzeczywiście nie wyglądały jakoś wyjątkowo w takiej wersji baletowo, nie wiem, lekkiej, ale tu chodzi o skutek. I muszę przyznać, że nawet mnie Łukasz rozwój w ostatnich latach kariery mocno zaskoczył, bo pozornie te ciosy niby widzimy, ale kilku bardzo dobrych pięściarzy jakoś niby też widziało, a skończyli na dechach, tak? Więc tutaj świadczy o tym, że jest coś Łukasz sobie jednak ma wyjątkowego, czego my z zewnątrz ludzie nie widzimy, a twardziele w ringu przewracają się.
Być może ma ten gen mistrza, prawda?
Z całą pewnością ma coś, co w sportach walki szczególnie jest widoczne. Są pięściarze, którzy są całe życie prawie mistrzami świata, są bardzo blisko tych tytułów i tak naprawdę nawet by im się należał ten tytuł, ale ten centymetr zawsze braknie. Takim na pewno czempionem był Krzysztof Włodarczyk, który kilka walk wygrał z pozycji już bardzo wysoko przegrywanej. Ismail Abdul, 12 runda w Opolu, nie wiem, Danny Green, bodaj 11 runda w Australii, Vincenzo Rosito na Sardynii, chyba 10. czy 11. runda. Czyli facet przegrywał, przegrywał, wiedział, że jeszcze ma chwilę czasu, utrzymywał możliwości motoryczne, kondycyjne i tak dalej, ale przede wszystkim poprzez psychikę, wierzył do końca w siebie i w tych ostatnich rundach potrafił nokautować. To się zresztą czasami nazywa rundy mistrzowskie. I myślę, że właśnie Łukasz ma dokładnie taką psychikę. To jest z urodzenia.
Albert Sosnowski, Izu Ugonoh, Artur Szpilka, czy ostatnio Alen Babic. Świetne nazwiska, świetne CV, ale jednak Lawrence Okolie na papierze jawi się jako chyba ten najmocniejszy jednak, prawda? Szczególnie przez ten pryzmat przejścia do wagi wyższej o te 10 kg mniej zbijania.
Ja myślę, że to ciężko nawet porównywać z szacunkiem oczywiście do poprzednich przeciwników. Na papierze zdecydowanie najmocniejszy przeciwnik, bardzo do tego niewygodny. No, w walce z Michałem Cieślakiem oprócz sprytu inteligencji ringowej pokazał, że to jego klinczowanie jest mordercze i bardzo jest trudny do boksowania. Już nie tylko mówię, nie mówię o tym, że podobno bardzo mocno bije, że ma nieprawdopodobne warunki fizyczne na tą kategorię wagową i to już wtedy cruiser, może bridger troszkę mniej. Natomiast ma ciężkie bardzo ręce, może przyjąć, no bardzo, że tak powiem, mocny zawodnik. A co ciekawe, nie taka długa kariera, bo bodaj 10-11 lat temu w ogóle był poza sportem, się okazał po prostu wielkim, wielkim talentem.
Kiedyś Darek Michalczewski powiedział trochę, może troszkę inaczej, ale sens był taki, że może być najlepszym bokserem, ale w boksie zawodowym i tak najważniejsza jest psychika i szczęka twarda, bo jak nie potrafisz przyjąć, to będziesz wybitna i tak będziesz przegrywał.
No prawda jest taka, że po tylu latach kariery promotorskiej swojej wiem, że szukamy na przykład następców dla naszych wielkich czempionów, to szukamy według takiego klucza, że musi być dosyć twarda szczęka, bo jeżeli doprowadzimy chłopaka do walk mistrzowskich 12-rundowych, no to zawsze jednak coś na wyższym poziomie, jakiś cios się przyjmie. Po drugie, chcielibyśmy, żeby miał jednak dosyć ciężką rękę. To jest wrodzone oczywiście treningiem wieloletnim, można wzmocnić trochę siłę uderzenia, ale ktoś to głaszcze, jak my to mówimy, nawet nie wiem, jakby trenował, nigdy już bomby w ręku nie będzie miał. To są trochę cechy genetyczne budowy mięśni i tak dalej. No i trzecia rzecz to jest w ogóle podstawa psychika. Bez psychiki jako fundamentu do budowania czegokolwiek się nic nie zrobi. Mieliśmy takich pięściarzy, których ja długo prowadziłem pod kloszem, licząc, że kiedyś dojrzeją z takiej chłopięcej budowy, zachowań, emocji, dojrzeją. No, myślałem szczerze mówiąc bardziej o Pawle Kołodzieju, ale Andrzej Wawrzyk chyba też. Andrzej Wawrzyk miał jeszcze inny problem, że on był za delikatny fizycznie do wagi ciężkiej.
A takie dłonie w ogóle miał mało, prawda?
Bardzo, bardzo chudy kościec, szczupły kościec. To zresztą także była trochę słabość Artura Szpilki, że on bardzo dużo ciężkim treningiem fizycznym mięśni, że tak powiem, na plecy sobie wrzucił i wagę miał dużą. Natomiast jednak dłoń, grubość kości, prawdopodobnie kości czaszki, no jednak to nie był taki prawdziwy heavy. Do dzisiaj jak się podaje Gołocie rękę, to mimo że to zawodnik sprzed 25 czy 30 lat, to się podaje rękę jak szufla, a Artur Szpilka ma dłoń podobną do mojej, więc to są rzeczy, które genetycznie no, nie ułatwiają bycia heavyweight.
Klucz do zwycięstwa przejść przez te długie dyszle w półdystans, bo Okolie się w tym półdystansie jednak gubi.
No tak, tylko z drugiej strony będzie próbował trzymać, poza tym nie jest łatwo podejść, nie oszukujmy się. Ja się bardzo boję, pamiętam akcję, w której Artur Szpilka złapał Łukasza. Myślę, że Okolie dużo mocniej do Artura Szpilki bije, ale no, miejmy nadzieję, że tamto to był wypadek przy pracy, że tutaj się takie coś nie wydarzy. No będzie musiał Łukasz szukać Okolie. Wszyscy to wiedzą, Okolie to wie, Łukasz to wie. No to jest boks, niby dużo wiemy, a pytanie, komu się uda zrealizować swój plan.
Czy będziesz miał, Andrzeju, jakikolwiek, bo wiadomo, że stroną A jednak będą Brytyjczycy w tych, może nie w negocjacjach, ale w narzucaniu pewnych rzeczy, będziecie walczyć na pewno mocno o swoje. Czy masz jakikolwiek wpływ, uważasz, że będziesz miał na wielkość ringu?
Znaczy tutaj szczerze mówiąc takie rzeczy zależą całkowicie od nas, natomiast oczywiście są regulaminy, ring może być od do.
Będzie od u was w tym przypadku?
Jeszcze w ogóle o tym nie myśleliśmy. My mamy 2 czy 3 ringi, które szczerze mówiąc często w zależności od odległości logistyki używamy. Natomiast ring oczywiście będzie przepisowo, będzie bardzo starannie sprawdzony przed walką. Zaraz się rozpocznie pewna walka o sędziego, szczególnie pewnie ringowego, bo tu jest kwestia,
To będzie najważniejsze, ringowy.
będzie najważniejsze, a pan Wasilewski jest promotorem doświadczonym, więc o tej sprawie już od dawna myśli.
Dobrze, Andrzeju, jeszcze jedna rzecz, Fight Week. Przesuwany jest wszystko jeden dzień do piątku, to co, we wtorek zaczynamy treningiem medialnym, czwartek konferencja, przepraszam, środa konferencja, czwartek ważenie, piątek gala, tak to będzie?
Myślę, że mniej więcej będzie taki schemat, natomiast całość tutaj w tych sprawach procesu organizacyjnego zajmuje się Jacek Szelągowski, no ale prawdopodobnie ze względu na to, że to jest piątek, to się cofniemy rzeczywiście o jeden dzień.
Czyli możemy liczyć też na treningi medialne, tak to będzie fajnie, ta atmosferka rosła, jak na przykład przed Szpilą.
Dokładnie tak. No, wielki pojedynek, transmisja do ponad 80 krajów już na dzisiaj wiemy, że będzie. No, ogromna satysfakcja, że dostarczamy kibicom, kibice będą mieli możliwość, kto chce, zdąży kupić bilet na żywo, zobaczyć to w ogóle wydarzenie, bo nie oszukujmy się, że trochę rozpuściliśmy polskich kibiców, mając potężny kryzys w boksie olimpijskim, od już prawie zawsze powiedzmy. No i jednak udaje nam się cały czas, co jakiś czas w miarę regularnie dostarczyć do Polski wielką walkę bokserską z udziałem Polaka, co jest trochę z pewnym cudem, że zdarzają się takie rodzynki, jak na przykład Krzysiek Głowacki, który bodaj nie był mistrzem świata, nie był mistrzem Polski seniorów w boksie, a wspaniałym mistrzem świata w boksie zawodowym, a w boksie olimpijskim, tak mówię, był chyba miał srebrny medal w mistrzostwach Polski.
Mi się wydaje, że w super ciężkiej był wicemistrzem.
Tak mi się wydaje, że właśnie raz był chyba srebrny. To jest w ogóle absolutnie mistrzostwo świata. Wykorzystaliśmy wspaniałą psychikę, serce wielkie Krzysia poprowadziliśmy go znakomicie i stąd wspaniała kariera zawodowa. Krzysiek Włodarczyk praktycznie żadna kariera amatorska. No i tak po kolei Artur Szpilka też, no, niewiele brakowało, miał świetną walkę z niejakim Wiktorem Zujewem o eliminację na Igrzyska Olimpijskie, przegrał minimalnie z bardzo doświadczonym, groźnym Białorusinem. No potem już zawodowstwo, więc czynimy cuda, natomiast no, nie oszukujmy się, że kibice raczej albo bardzo rzadko, albo będą mieli pewnie przerwę po tej walce, bo niezależnie od wyniku nie wiem, czy szybko taką walkę w Rzeszowie zrobimy, chociaż bardzo byśmy chcieli.
Tak z Piotrkiem Łomotem, który stoi za twoimi plecami, zastanawialiśmy się, że chyba nie było jeszcze w historii polskiego boksu walki, w której Polak broniłby tytułu mistrza świata z byłym mistrzem świata.
Nie było. Ja powiem szczerze, że miałem jeszcze w pewnym momencie gdzieś pojawił się nawet nie mój, tylko medialny pomysł walki polsko-polskiej. Też sobie pomyślałem, że to byłoby też pierwsza rzecz w historii, że Polak walczył z Polakiem o zawodowe mistrzostwo świata i tu było to do zrobienia. Natomiast Łukasz wyraził jasno dosyć swoją wolę, jest zdecydowany. Nie zastanawiam się, że chciałby walczyć z dużym nazwiskiem z zagranicy, a nie z nikim z Polski. I tak jak mówię, troszkę żałowałem, bo lubię robić w boksie, daje mi to satysfakcję coś po raz pierwszy, a walki jeszcze polsko-polskiej nie było, ale w tym przypadku takiej możliwości z przyczyn, które przed chwilą opisałem, nie było, w związku z tym szybko pomysł, który media podsunęły, że tak powiem, schowaliśmy do szuflady.
Pamiętam, jak się bardzo cieszyłeś, jak tą pierwszą galę w Stanach zrobiłeś. To oczywiście nie były wielkie nazwiska jeszcze wtedy, bodajże Tomek Bonim był koniem pociągowym, ale pamiętam tą twoją pasję. To rzeczywiście jest fajny pomysł, aczkolwiek chyba łatwiej będzie zrobić tą walkę i przekonać Łukasza, kiedy zrobisz, w cudzysłowie zrobisz, bo Adam musi zrobić swoje, z Adama Balskiego challengerem, prawda?
No, to jest jeszcze jakby daleka droga. Teraz w ogóle w ostatnim czasie to bez jakiejś naszej większej aktywności pozycje naszych zawodników się mocno poprawiły. Michał Cieślak bodajże w dwóch federacjach jest drugi na świecie. Adam Balski jest chyba drugi w WBC Bridger, ale będzie zdaje się pierwszy, bo Mary teraz przegrał w wadze ciężkiej, więc pewnie Balski będzie, Adaś Balski będzie pierwszy. No, wraca na samą górę dosyć szybko. Miejmy nadzieję, że to tak będzie, chociaż w wadze średniej nie jest to proste. Fiodor Czerkaszyn po tym strasznie bolesnej naszej wszystkich wpadce na stadionie we Wrocławiu. Więc no coś się w polskim boksie dzieje. Ja przypomnę, że mamy ciekawego w grupie pana Garcia, ciekawego kubańskiego pięściarza, którego polscy kibice za bardzo nie znają. Chciałbym, żeby media też się troszkę zainteresowały, ponieważ po pierwsze jest to pierwszy oryginalny, prawdziwy, że tak powiem, Kubańczyk boksujący na tym poziomie w polskiej grupie promotorskiej. Po drugie rzeczywiście, no ja myślę, że on za chwilę się będzie dobijał do pierwszej piętnastki, więc myślę, że warto go śledzić.
Jeszcze szkoda, że jeszcze tych walk nie dostaje, prawda? Bo mam wrażenie, że on niektórych tych chłopaków wręcz oszczędza, żeby tą dwie, trzy rundy złapać.
To jest zaskakująca historia, bo on niby jeszcze z wielkim poważem nie boksował, niby nie jest wysoko w rankingach, a nikt z nim w Europie nie chce już walczyć. To jakaś taka legenda chyba poszła nawet przed osiągnięciami jeszcze zawodowymi, ale naprawdę jest bardzo ciężko dla niego z przeciwnikami.